W 11. sezonie Sea of Thieves fale zmian przetaczają się przez morze. Dzięki zupełnie nowemu sposobowi wyruszania w podróż, niezwykłe opowieści i nie tylko. Fantastyczna piaskownica Sea of Thieves jest na wyciągnięcie ręki jak nigdy dotąd. Ta zasadnicza zmiana w sposobie grania w Sea of Thieves niesie za sobą także skarbnicę nowych nagród, nowych łupów do odkrycia i poważnych zmian w reputacji kompanii. Więc trzymajcie się mocno, wyznaczając kurs na odkrycie wszystkich niesamowitych funkcji 11. sezonu Sea of Thieves. Sezon 11 wprowadza nowy sposób gry w Sea of Thieves, z całkowitą zmianą sposobu rozpoczynania przygód. Korzystając z tabeli zadań i naszego nowo przeprojektowanego menu, będziesz mógł wybrać rejs lub opowieść, w którą chcesz wyruszyć, a potem albo popłynąć, albo zanurkować prosto do niej. Nurkowanie pozwoli Ci na krótką podróż pod falami, zanim wypłyniesz na powierzchnię tuż obok miejsca, w którym powinieneś się znaleźć. Dzięki temu Ty i Twoja załoga możecie rozpocząć dokładnie te rozgrywki, które chcecie zagrać i dotrzeć do nich szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Nowe menu tabeli zadań zostało zaprojektowane tak, aby prezentować to, co najlepsze w Sea of Thieves, a zaczyna się od zakładki Odkryj. Będzie ona dostosowana do Twojego postępu, wskazując ostatnio odblokowane rejsy lub wyjaśniając, jak osiągnąć kolejny krok w swojej podróży, by stać się legendą piractwa. Zaproponuję Ci rodzaj podróży, jaką możesz wybrać, a nawet pokażę, jakie wydarzenia społecznościowe są teraz aktywne. Nigdy więcej przegapionych złotych chwał. Menu tabeli zadań pokaże Ci także, w jakie rejsy możesz wyruszyć dla każdej z kompanii handlowych. Te rejsy będą dostępne w dowolnym momencie, więc jeżeli chcesz po prostu wybrać się na krótką, ale pełną skarbów podróż, zawsze tam będzie. Po raz pierwszy w historii za ukończenie podróży zostaniesz natychmiast nagrodzony niewielką częścią reputacji, którą normalnie otrzymujesz za spieniężenie łupów w porcie. Oznacza to, że nawet jeżeli zdecydujesz się zanurkować na inny rejs lub wylogujesz się na noc, nadal zarobisz coś za swoje wysiłki. A mówiąc o reputacji kompanii, w większości kompanii możesz teraz wspiąć się powyżej poziomu 75 aż do poziomu 100, gdzie otrzymasz wyróżnienie za swoje wysiłki. Oprócz odblokowania ekscytującego wyboru nowych nagród, zdobycie wyróżnienia odblokuje pierścienie dla Twojego pirata, a zdobycie kolejnych wyróżnień Pozwoli Ci na to, aby ozdobić swoje palce jeszcze bardziej dopracowanym odzwierciedleniem swoich pirackich umiejętności. Rejsy kompanii handlowych zostały zbalansowane tak, aby były jeszcze bardziej satysfakcjonujące, wraz z łupami dostępnymi wyłącznie podczas tych rejsów. Tego typu łupów nie znajdziesz nigdzie indziej w Sea of Thieves. A spieniężenie tych skarbów pomoże odblokować pistolet i garłacz kartografa. Losowe skarby, takie jak znalezione we wrakach statków lub podczas rejsów z wiadomościami z butelki, również zostały odświeżone. Te nowe, cudowne skarby są teraz warte sporo grosza, a na ich szukanie zdecydowanie warto poświęcić czas. Każdy skarb zwrócony kompaniom handlowym przybliży cię o krok do Kordelasu i precyzjomiotu kartografa. Chociaż nie będziesz już musiał kupować podróży u przedstawicieli frakcji na przystaniach, nadal będziesz musiał ich odwiedzić, aby wykupić kolejną promocję dla kompanii. Będąc tutaj, możesz odwiedzić nowy, bardziej ujednolicony sklep, który gromadzi w jednym miejscu wszystkie kosmetyki tematyczne dla danej frakcji. W miarę zwiększania swojej reputacji w kompaniach handlowych odblokujesz możliwość nurkowania do konkretnych world eventów. Oprócz nurkowania podczas podróży i niewiarygodnych opowieści, od sanktuariów i fortów morskich, aż po duchowe floty czy popielne wiatry. Będą one odblokowywane w miarę postępów w szeregach kompanii handlowych, dzięki czemu będziesz mógł stopniowo brać udział w wybranym przez siebie World Evencie na żądanie. Będziesz odbywać te rajdy w imieniu kompanii handlowych, więc cały łup, który zdobędziesz, będzie powiązany z tą frakcją. A dla kapitanów Sea of Thieves w miarę postępów frakcyjnych możesz zdobyć także fantastyczne herby tematyczne statków. Jeszcze mała uwaga. Chociaż możesz spokojnie nurkować pomiędzy podróżami, niezwykłymi opowieściami i wydarzeniami na świecie, wszystkie łupy, które masz na pokładzie, pozostaną w tyle. A więc zanim zanurkujesz, lepiej zabierz swój cenny łup z powrotem do przystani. W przeciwnym razie na zawsze zniknie w morzu. Dla graczy, którzy dopiero zaczynają grę lub jeśli jesteś wilkiem morskim, który chce przypomnieć sobie podstawy, dostępne są nowe samouczki dla każdej z kompanii handlowych. Piracki Lord wyjaśni nowe menu tabeli zadań i poprowadzi cię przez tajniki każdego rodzaju podróży. A jeżeli kiedykolwiek zechcesz doświadczyć ich jeszcze raz, możesz teraz odtworzyć je w tabeli zadań. Oczywiście wraz z premierą sezonu 11 do odblokowania zostanie kolejnych 100 poziomów oszałamiających nagród. W tym zestaw ubrań przebiegłego węża, makijaż i tatuaż chyżego wędrowca wraz z zestawem statku chyżego wędrowca.
Pirackie legendy mogą także pozwolić sobie na mały cosplay z tajemniczą sukienką Belli oraz zniszczonymi przez pogodę rękawiczkami Brixie. Są też nowe nagrody dla emisariuszy, w tym kilka całkiem efektownych latarni i megafonów. A jeżeli przeglądasz sklepy na przystaniach, znajdziesz nowo dodany zestaw ubrań maestra. Idealny strój dla melodyjnych rabusiów. Dostępna jest także zupełnie nowa przepustka grabieży, dostępna jako opcjonalny zakup, gdzie możesz zdobyć olśniewające przedmioty premium, włączając w to obytą w świecie odzież handlarza wraz z zestawem kolekcjonerskim statku obytego w świecie handlarza. W pirackim Emporium mamy dostępny statek łowcy dzika, zestaw broni oraz kostium. Możesz także rozpocząć swoją podróż do szczytu formy wraz z nowym pakietem emotek ćwiczenia. Dzięki kolekcjonerskiemu galionowi oraz żaglom Festiwalu Księżyca możesz świętować początek nowego roku. Dodatkowo, całkiem za darmo, możesz zdobyć precyzjomiot rajskiego ogrodu. Dzięki nowym funkcjom dodanym w sezonie 11 możesz teraz mieć większą kontrolę nad każdą sesją Sea of Thieves. Przygotuj się więc na eksplorację mórz w sposób, jaki chcesz i zanurz się w zrebalansowanym i bardziej satysfakcjonującym doświadczeniu z 11. sezonem Sea of Thieves.